Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sos z suszonych grzybów. Potrzebować będziemy taką bardzo dużą garść suszonych grzybów. Grzyby opłukałam, zamoczyłam, ponownie zalałam wodą, zamoczyłam na noc, ugotowałam godzinę czasu. Tutaj mam dwie szklanki wywaru z grzybów, bo grzyby odcedziłam, i mam pół szklanki, w której rozprowadzę dwie łyżki mąki pszennej, a cebulę pokroję z grzybami i podsmażę na dwóch łyżkach masła, a na sam koniec dodamy śmietanę. Teraz rozdrabniam grzyby i cebulę i podsmażam na maśle. Grzyby z cebulą już mam podsmażone. Podlewam wodą, wywarem z grzybów i gotuję pięć minut. Doprawiam solą, pieprzem i tymiankiem. Możemy doprawić świeżymi zioła, ziołami, jakimi lubimy. I sos gotujemy pięć minut. Mąkę dodajemy do wywaru z grzybów, mieszamy i zagęszczamy sos. Jeżeli lubimy zawiesiste sosy i więcej tego sosu, to zwiększamy ilość. Mąkę należy bardzo dokładnie pomieszać, aby nie było grudek. I wlewamy do sosu. Zagotowujemy, dodajemy śmietankę, doprawiamy do własnego smaku. Jeżeli mało soli, dodajemy soli i sos mamy gotowy.
Tylko go zagotujemy. Ma taką dosyć gęstą konsystencję. Podajemy go z gołąbkami, podajemy go z kopytkami, z, z jakimiś takimi kluseczkami kładzionymi. Sos jest bardzo smaczny i ma szerokie zastosowanie. Ja uwielbiam też sos z kaszą gryczaną, kaszą pęczak, ale to już jest dowolność. I zawsze na koniec dolewamy śmietankę. Możemy dodać koperku, zielonej pietruszki, ale też na koniec ja zawsze dodaję na talerzu. Ja uwielbiam na talerzu, żeby te walory smakowe były i nie tracił wartości odżywczych ani ten koperek, ani ta pietruszka. I ja już teraz sos wyłączam, dolewam śmietankę i mieszam. I sos mamy gotowy. O ile Państwu mój przepis na sos z suszonych grzybów się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Tak wygląda sos z suszonych grzybów. Fantastycznie smakuje.